Cześć, z tej strony Kaśka. Witam Was serdecznie na kanale Druga Strona Papieru i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem takim yy, prezentacyjnym, a chciałabym Wam pokazać, co się znalazło w mojej paczuszce z nagrodą yy, od Craft O'Clock. Ja brałam udział w ich wydarzeniu, w piątych urodzinach i właśnie zostałam zwycięzcą jednego z pięciu yy, etapów, ponieważ to cała ta właśnie, yy, całe wydarzenie było podzielone na yy, pięć takich dwutygodniowych wyzwań. Mi się poszczęściło i za czwartym razem zostałam właśnie, yy, znalazłam swoje <laughs> nazwisko na liście zwycięzców. W paczuszce znalazło się liścik gratulacyjny i całe mnóstwo yy, takich arkusików dodatkowych, takich bonusikowych, które Craft O'Clock, yy, w sensie Craft O'Clock, które marki patronackie, partnerskie dodają do zamówień właśnie takie bonusikowe, yy, super yy, arkusiki. Tutaj mamy właśnie i takie najnowsze kolekcje Safari Friends i Vintage Chic, właśnie z tych też takich najnowszych, ale też takie starsze, na przykład Dino Adventures z tej linii Creative Young. Niektóre są dwustronne, niektóre są jednostronne. Także w zależności właśnie od arkusika. To akurat o tutaj na przykład mamy takie właśnie fajniutkie. To jest ciepłych i spokojnych, zimowe. I możecie mi wierzyć na słowo, że na całą taką ogromną ilość tych arkusików ani jedna kolekcja się mi nie powtarza. Także w ciągu tych pięciu lat właśnie Craft O'Clock yy, umila nam tworzenie yy, bardzo dużą yy, ilością właśnie pięknych yy, kolekcji papierów i też super dodatkami. Yy, jeżeli chodzi o samą paczuszkę, yy, no to tutaj ja generalnie wiedziałam, co się w niej znajdzie, w takim sensie, że yy, zgodnie z, z banerkiem, z listą właśnie z, z nazwiskami osób, które wygrały dany etap. To była informacja, żeby się z nimi skontaktować drogą mailową. Ja wysłałam właśnie maila i dostałam wiadomość zwrotną. Tam była lista kilkunastu właśnie nazw kolekcji, marki właśnie Craft O'Clock i miałam zdecydować się na dwie. Także generalnie ja dostałam takie papierki, które sobie wybrałam z tej listy. Wybór był naprawdę bardzo trudny, ale też kierowałam się w sumie w wyborze tym, jakich prac robię najwięcej. I dlatego właśnie zdecydowałam się na wersję chłopięcą tych kolekcji Witaj tutaj u mnie chłopczyku. Dlatego, że te kolorki są bardzo ładne, mi się podobają. Nie są takie typowo takie dzidziusiowe, takie baby blue, tylko właśnie mam takie też ciemniejsze akcenty, takie brązy. Yy, I też właśnie tutaj Na tym arkusiku właśnie te pasy, czy tutaj ta krata, bardzo fajnie. Taki arkusik na przykład serduszkowy, czy takie tło spokojnie można użyć na przykład do prac z okazji chrztu, a reszta na roczek i też nawet dla starszych dzieci, bo te misie też nie są takie typowo dla takich maluszków na albumiki, tylko nawet takie dwu, trzylatki. Myślę, że też spokojnie z takiego, z takiej pracy, na przykład Exploding Box, czy, czy albumik by się też ucieszyło, takie dzieciątko. W tych bloczkach dwadzieścia na dwadzieścia bardzo fajny jest pomysł, żeby z drugiej strony okładki właśnie zrobić cztery takie mniejsze karty. Są po prostu pomniejszone arkusiki z kolekcji i one idealnie pasują na ścianki boksa. Także to jest super wykorzystana właśnie okładka. O ile właśnie to, jakie kolekcje znajdą się tutaj, no wiadomo, że można się było domyśleć, że jak trzeba było wybrać dwie, to pewnie te, te dwie będą w paczuszce. No to ja jestem, byłam bardzo zaskoczona ilością y, ogólnie tych właśnie y, papierów z tej kolekcji, bo zakładałam, że miałam jeszcze wskazać bloczek, w jakich y, rozmiaru bloczku najbardziej lubię tworzyć. Myślałam, że może dostanę właśnie po jednej w takim rozmiarze, ale tutaj właśnie dostałam jeszcze dodatki. Całe mnóstwo dodatków. Tutaj mamy na pierwszy rok maleństwa i junk journalowe, a tutaj taki właśnie zestaw grafik. Co sobie cenię w tych papierach Craft O'Clock, w tych dodatkach, to to, że one mają właśnie rameczkę, są na ciemniejszym tle, jest rameczka, także bardzo ułatwiają wycinanie. A co mnie zaskoczyło w tej kolekcji, to tutaj właśnie te karty, takie, one są świetne, z miesiącami, także myślę, myślę, że nawet do jakiejś sesji noworodkowej właśnie super by to można było używać. Taką karteczkę na przykład obok położyć, właśnie dzidziusia, żeby było wiadomo, z którego miesiąca to, to zdjęcie pochodzi. Tutaj mamy właśnie takie, yy, nawet są też takie misie, chyba tutaj yy, właśnie też takie z różowymi łapkami się tam trafiły. Także super też właśnie dla dziewczynki. Można coś sobie wyciąć, kwiatuszki, piękne baloniki, całe mnóstwo po prostu dodatków. I też gramatura papieru jest fajna, to jest dwieście pięćdziesiąt, ale on nie jest taki, że się rozwarstwia podczas wycinania. Druga kolekcja, na jaką się zdecydowałam, też głównie ze względu po pierwsze na kolorystykę, ponieważ jest taka bardzo ciepła, taka typowo świąteczna. No i drugie to, że ja te papiery wybierałam w listopadzie, więc pomyślałam sobie, że święta za pasem, to dlaczego by nie kolekcja świąteczna. Tutaj mamy właśnie takie piękne brąziki, cieplutkie, delikatnie róże. Róż to jest właśnie moje odkrycie tegorocznego świątecznego y, tworzenia, <laughs> że tak powiem. I mamy właśnie taki piękny, zielony, taki bardzo ciemne kolorki. Tutaj to jest taki bordo, śliczne te kolory. I tutaj mam właśnie dużą kolekcję i malutki bloczek piętnaście na piętnaście. Tu są z drugiej strony tagi do wycinania. I jeżeli chodzi o tą kolekcję świąteczną, to mam aż trzy paki dodatków. Także naprawdę, ja generalnie dopiero uczę się robić takie bardzo um, rozbudowane kompozycje warstwowe. Mi się to bardzo podoba w kartkach, czy w albumach, czy nawet w layoutach.
I no, tych dodatków jest tutaj tyle do wycinania tych elementów, że myślę, że będę miała właśnie z czym ćwiczyć. Tutaj mamy dodatki dwanaście arkuszy kwiatowe. Piękne. One też bardzo są fajnie, fajne dla mnie, moim zdaniem, dlatego że nie są takie bardzo szczegółowe, tylko takie już większe te elementy, także naprawdę dla osoby jak ja, początkującej w wycinaniu i w tworzeniu tych kompozycji, to tutaj bardzo to jest yy, duże ułatwienie. To chciałam powiedzieć. I one są dwustronne, także czy się wycina z tej strony, czy z, czy z takiej właśnie czystej białej, to mamy to samo, także gdzieś przy jakichś szybkach, czy tak dalej, no to po prostu super, to się prezentuje bardzo ładnie. Tu mamy dodatki właśnie junk journalowe, czyli kieszonki, z drugiej strony właśnie tych kopert kieszonek yy, są arkusze takie yy, z tłem. I mamy też karty, zestaw kart. Yy, ode mnie ogromny plus właśnie za napisy w języku polskim. Ogólnie Craft O'Clock, jak dobrze kojarzę, to zawsze miał chyba napisy tylko w języku polskim i w angielskim, ale właśnie fajnie, że to nie jest tylko język angielski, tak jak właśnie u niektórych producentów. Ja właśnie bardzo y, lubię, jak są napisy w języku polskim. Jeżeli chodzi właśnie o moje ćwiczenie kompozycji, to ja tak sobie y, taki patencik wymyśliłam, że jak mam właśnie taką kartę, y, czy nawet jakąś kompozycję powiedzmy na arkuszu, no tak jak na przykład tu mamy takie kwiaty, czy tutaj, y, czy tu właśnie z takim ptaszkiem, to ja po prostu wycinam sobie elementy, jeżeli mam, wiadomo, z tego bloczka, bo teraz chyba praktycznie wszyscy mają takie bloczki właśnie kreatywne. I sobie układam, tak jak tutaj na przykład mam, czy na tym, czy obok tego. Tu już w sumie nawet fajnie, bo jest też tło, można coś dołożyć, coś można zmienić, właśnie sobie tam to robić tak warstwowo. I dla mnie to jest właśnie super sobie tak poćwiczyć, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to było ładne, zgrabne i tak dalej. Na ten momencik to już będzie wszystko. To jest właśnie moja paczuszka z nagrodą. Ja wygrałam w czwartym etapie. Etapów było pięć. Jedyne, co mi brakuje w tych świątecznych dodatkach, to właśnie takie typowo bożonarodzeniowe elementy typu święta rodzina, szopka yy, i tak dalej, ale to mm, w przyszłym roku podobno <laughs> mają się pojawić, yy, bo właśnie podczas piątego etapu był live z Renią, to był takie Q and A i właśnie ja zapytałam yy, o to i właśnie właścicielka pani Renia Ludwińska mówiła, że powinny pojawić się w przyszłorocznych yy, kolekcjach świątecznych marki Craft O'Clock, także ja mam nadzieję, że faktycznie tak będzie. I na ten moment myślę, że to tyle. Właśnie taką paczuszkę ja dostałam. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o same kolekcje, no to mogłam się spodziewać, że to będą te, skoro było takie pytanie, żeby sobie właśnie z tej listy wybrać dwie. Ale ilość tych właśnie dodatków, ogólnie wartość tej paczki jest naprawdę dla mnie No, bardzo zaskakująca, jeżeli chodzi o właśnie, gdybym chciała sobie to wszystko ym, zakupić w, w detalu. Także jest to moja pierwsza w ogóle jakakolwiek wygrana nagroda ym, za wykonanie jakichś prac, także tutaj tym bardziej się cieszę. Yy, Dużo dodatków do wycinania, także będę sobie ćwiczyć właśnie moje kompozycje. Na ten moment Wam bardzo dziękuję i zapraszam na moje kolejne filmy. Pa!